Lewandowski.
Siema.
Siema.
Siema, Mr. Bean. Co?
Gówno.
Czemu się prujesz?
Nie no, się mówię, kurwa, że Lewandowski, nie? Masz jakąś koszulkę taką.
No mam, ja mówię Mr. Bean i się pytam co, a ty mówisz, że gówno. Liścia chcesz?
Co?
Adres.
Na Instagramie ci mogę wysłać.
A ja ciebie nie przyjmę. Ja ci podam swój. Malczewskiego 3 przez 5 Mokotów Warszawa, zapraszam.
Kurwa, Warszawa to jest chuj daleko, ja z Małopolski jestem. Ty chciałeś liścia mi dać.
Midas, no.
O, Midas, kurwa. Ty mi chciałeś dać liścia, nie ja tobie.
A człowieku, jak ty z fotela nie wstaniesz.
Pokazać ci?
To by się nie chciało nawet pod chatę wyjść po liścia.
Kurwa, jaki ten... Kurwa, chuj wie co to jest. Jak to jest wszystko zjebane.
Ale sam je zacząłeś obrażać.
Co?
Sam je zacząłeś obrażać, stary. Nie, i w ogóle zacząłeś na starcie rozmowy, że jesteś gejem, a później zacząłeś mnie wyzywać.
Ja nie jestem gejem, chłopie. On jest gejem, patrz, jakiś najebany. To jest mój kolega, sąsiad.
To czemu ty kolego od gejów wyzywasz? <laughs> Widzę, on rozkręca imprezę w tym momencie.
No nie, no bo kurwa jesteśmy we dwoje.
Jesteście we dwoje?
Ty, stary. A twoja matka wie, że jesteś gejem?
Wie, a co?
<laughs> Czyli jesteś.
Czemu? Wytłumaczysz ten żart?
No powiedziałeś, że wie.
Wytłumaczysz ten żart?
Co? Tak, to był żart.
To wytłumaczysz go? A twoja matka wie, że się puszcza?
Kto się puszcza?
Pytam się, twoja matka wie, że się puszcza?
Ale kto się puszcza?
Dobra, zadam inaczej. Czy twoja matka przestała się puszczać?
No to żeś trochę spierdolił żart, wiesz?
No zapytam inaczej, bo nie chciałeś odpowiedzieć. No to czy twoja matka przestała się puszczać?
Już po raz drugi zjebałeś żart.
No pytam, twoja matka przestała się... No to odpowiedz.
Nie, moja matka się nie puszczała.
Tak lub nie? Twoja matka przestała się puszczać?
Kurwa, jak ty jesteś kurwa głupi, chłopie.
Bez kitu. Ty
No bez kitu, no.
Tak?
Fuj, jesteś głupi.
Tak? To zadam ci zagadkę.
Tak.
Po wodzie pływa, kaczka się nazywa. Co to jest? Podpowiedź to nie borsuk.
Jeszcze raz powiedz, bo nie usłyszałem. Jeszcze raz powiedz.
Po wodzie pływa, kaczka się nazywa. Podpowiedź. Masz jedną podpowiedź. To nie borsuk. Co to jest?
Kurwa, twoja stara.
No ale co to może być?
Widzę, że się zamurowało.
No nie wiem, no bo ci się śpi po starych, stary. A nie potrafisz odpowiedzieć na prostą zagadkę.
Streamujesz to gdzieś?
Nie streamuję, ale po wodzie pływa, kaczka się nazywa, podpowiedź to nie borsuk. Co to jest? Co byś odpowiedział, no? Prosta zagadka.
Kurwa, widzę, że szkolna 17 ci przeszyła mózg jak chuj.
Czyli nie chcesz odpowiedzieć, bo się wstydzisz.
Kurwa.
Odpowiedz, później ty mi zadawaj co chcesz, ja na wszystko.
Kurwa, ten, okoń.
Według ciebie, jeśli...
Pasuje ci?
No nie pasuje mi, tylko jak myślisz?
No i okoń.
Mogę powtórzyć.
No, powtórz.
Po wodzie pływa, kaczka się nazywa, podpowiedź to nie borsuk. Co to jest?
Okoń.
Gratuluję, debilu.
No kurwa, wiadomo, że kurwa kaczka.
No nie, jesteś debilem.
Nie. Ty jesteś debilem.
A ty jesteś gruby i chuj.
No i chuj, ja mogę słuchać, że ty dalej będziesz debilem.
No i chuj, słonino pierdolona.
<laughs>
Pokaż jeszcze raz. Boisz się?
Co, kaczkę ci pokazać?
Nie. Pokaż palec środkowy, jak się nie boisz.
Za wolny jesteś, wiesz? Za wolny jesteś.
A ty za to kurwa jesteś szybki. Kurwa, pan... Kurwa, jak ten się... Sonic X się odezwał. Też jesteś niebieski od denaturatu jak Sonic X. Tylko że jesteś w chuj wolny.
Ja skunę, a ty dalej będziesz głupi, kurwa.
A ty zawsze będziesz gruby.
Ja skunę, a ty dalej będziesz, kurwa, głupi.
Ale ty się wysłowić nie umiesz, a mnie umoralniasz.
Bo jestem najebany, piję wódkę.
Gratuluję.
Dziękuję.
Też czasami niepełnosprawnym dawaliśmy wódkę.
<laughs>
Ciebie to nie bawi, no i ogólnie mnie to...
Mnie bawi twój intelekt.
A mnie bawi twoja niepełnosprawność fizyczna.
No i coś, później to obchodzi.
No, co mnie to chuj obchodzi, no. Zwracam ci uwagę, żebyś się ogarnął. Ty myślisz, że jest body positive i każdy będzie ci mówił, że dobrze wyglądasz?
Nie. Co się obchodzi, kurwa?
Myślisz, że cię powinni wszyscy na tyle jebać, żeby w końcu wziął do siebie to, że musisz schudnąć, żeby kurwa później nie mieć problemów z cukrzycą albo z innymi chorobami.
Wiesz, co ci powiem? Mam problem z cukrzycą.
Ale mam na tyle ogarniętego lekarza, co mi to ogarnia wszystko
Kawa nałowa, pasza i pała. Pała to pasza, pasza to pała. Jazda z kurwą, Podlaska pała, sała nie pałę, pasza to sała.
i daję sobie radę.
Dobrze, no to ja ci ogólnie chorób nie życzę, tylko kurwa ja ogólnie pierdolę tych wszystkich grubasów z tego względu, żeby oni się zastanowili.
Tak, tak, dokładnie. Ja też pierdolę tych grubasów, tylko że ja jestem trochę chory, wiesz?
No to ja ci współczuję, jak masz chorobę, jak ktoś jest z własnego jakby, z własnej woli gruby, no
Psycha siada? <laughs> Mi psycha siada? Stary, ja mam tak mocną psychikę. Ty nie wiesz, jaką ja mam mocną psychikę.
No nie, ja nie
to ja nie wierzę w
Facet,
jestem z
coś
co ty
własnej woli
takiego.
mówisz? Psycha siada.
gruby, tylko że jestem po prostu chory, nie?
Psycha siadała twojej matce, kurwa, jak ją gwałciliśmy w 15.
A dasz z kolegą mi pogadać na chwilę?
Ciężka sprawa,
Siema mordo.
bo on wygląda na ten moment tak.
Siema mordo, po kieliszku jeszcze. Ty, coś mam rozmowę.
Nie, akurat jesteś chujowy, bo nie wiesz, co się dzieje ze mną, a mnie oceniasz, wiesz?
A co mam się ciebie oceniać? Oceniam to, co widzę.
Oczywiście. No właśnie.
No to co ja mam kurwa się zagłębiać w swoje życie? Chuj mnie to obchodzi tak naprawdę.
No to po chuj się wpierdalasz.
No widzę grubego, ja sam jestem ulany.
No ja też.
No ale ty ważysz kurwa pewnie z dwa razy tyle co ja.
No i co z tego?
No to, że ludziom, którzy są grubi, powinno się uświadomywać to, że mają niektóre choroby, które mogą prowadzić do śmierci i tak dalej.
Ale... No tak, tak, dokładnie.
A nie kurwa ich poklepywać po pleckach, tak jak ciebie kurwa.
Tak, dokładnie, dokładnie, dokładnie. Ja wiem, o czym ty mówisz.
Tak jak...
Tylko że zachowujesz się w chuj chujowo, ponieważ
Bo ci mówię to wprost?
nie. Znaczy w sumie tak.
<laughs> No to nie wiem, no to kto ci to powie? Jak ty sam wiesz, że masz problem?
Ale ja o tym wiem. Ja o tym wiem. Ja wiem, że jestem gruby.
Dobrze, no to... Patrz, ja mam przykładowo problem z tym, że mam problem z narkotykami. Codziennie wciągam mefedron.
No.
Znaczy w sumie nie mam z nim problemu, bo pójdę blok obok i mam.
No dobra, chuj, no wciągasz mefedron codziennie, no.
No i też to niszczy organizm.
No.
No ja wiem. I zapisałem się od przyszłego tygodnia do Monaru.
No.
Czyli robię coś z sobą.
No.
A ty?
A mój organizm niszczy cukier.
Czyli nie jesz.
Wiesz może, co to jest?
Czyli nie jesz fast foodów w ogóle.
Nie. Wiesz może, co to jest insulinooporność?
Słyszałem coś.
No. I na przykład ja nie jem w ogóle cukru, bo mój organizm tego cukru nie trawi. I dlatego, że mój organizm nie trawi cukru, ja jestem gruby. Ja jem codziennie 1500 kalorii. W chuj mniej niż ty. A ty je. Z dnia na dzień.
A ile pijesz alkoholu?
I muszę... A jakie to ma znaczenie?
Ty myślisz, że alkohol nie ma kalorii?
Ale ja mówię o cukrze.
A myślisz, że alkohol nie ma kalorii?
Ma! Oczywiście, że ma. Jedno piwo ma około 250 kilokalorii.
No tak, no.
No.
250, no to ja wiem. Ile masz wzrostu?
No dobra. 1,75 m, mniej więcej, no przeciętnie. Jak człowiek.
Nie wiem, ja ogólnie nie chcę ciebie umoralniać czy coś.
Nie, dobra.
Tylko ja po prostu uważam, że ja też jestem ulany. Mnie tak samo jak ciebie powinno się jebać za to, że jesteś grubym i siebie sprowadza do takiego stanu, że później możesz mieć jakieś konsekwencje z tego, nie?
No.
A nie, że kurwa mówić, że body positive, kurwa, stary, wszystko z tobą git, wyglądasz zajebiście, kochajmy siebie jakimi jesteśmy. Tylko później wiesz, to będzie jak w Ameryce.
Kurwa, ale Ameryka, no to tam kurwa każdy jest gruby, nie?
No tak, dlatego się wyprowadź.
Nie, na przykład jestem na keto, nie?
Na keto?
No.
A keto to jaka dieta była, bo ja nie pamiętam.
Dieta keto to jest taka, że w ogóle nie jesz nic cukrów i węglo.
To zajebiście, to dla mnie by się przydało, bo ja nie lubię nawet słodkiego jeść.
No to polecam ci, spróbuj. Ja w ciągu tygodnia schudłem 10 kilo. Znaczy na wadze tyle miałem, nie? No bo wiadomo, że nie schudłem, tylko to waga poszła, nie?
Pierdolnęła?
Tak!
Co, złamała się w pół?
Nie no, kurwa, mówię ci, że ważyłem na przykład 140.
Mhm.
Czaisz, nie? Wiesz, ile to jest?
No, 140, no to z 50 kilo więcej ode mnie.
Kurwa, ty głupi jesteś jak chuj. Mówię ci, że ważyłem 140.
Aha. No.
Weszłem na tą dietę i po tygodniu ważyłem 10 kilo mniej. Czaisz?
Czaję, no.
Ja w 3 tygodnie, kurwa, w 3 miesiące zrzuciłem 30 kilo.
Dobrze, ale co ci z tej diety? Patrz, ogólnie ja propsuję, jak masz tą dietę i nawet nie musisz chodzić na siłownię, bo jak masz deficyt kalorii z samej diety czy coś, ale ty teraz pijesz alkohol, to chuj ci z tej diety.
No. No nie.
A, czyli uważasz, że... <laughs> No nie, a ty uważasz, że bez deficytu kalorii można schudnąć?
Można. Znaczy nie, w sumie to nie można, nie można. Nie, mówię głupoty, ale nie można. Bez deficytu nie można. Nie.
O Boże.
<clears throat> Bez deficytu nie można.
Ja pierdolę, posram się zaraz.
Nie, mówię ci, kurwa, debilu, że nie można, bez deficytu nie można. Ale jak jest... Słyszałeś kiedyś o diecie keto?
No słyszałem.
No. A byłeś kiedyś na niej?
No właśnie nie byłem, no ale jak ty mi mówisz, że to jest dieta bez cukrów, ja się na tym nie znam, no więc ufam ci na słowo.
Jeszcze raz powiem, bo nie słyszałem.
Mówię, że się na niej nie znam i ufam ci na słowo, ale nie byłem na diecie keto.
No to polecam spróbować.
Ja byłem na zwykłej diecie. Miałem ograniczoną ilość kalorii, robiłem jeden albo dwa treningi dziennie.
No, ale polecam ci spróbować. Monarkę to możesz nie jeść, kurwa, 3-4 dni. Możesz żyć na samych witaminach syntetycznych i kurwa czujesz się tak zajebiście, że o Jezu.
Ale jak możesz mieć dietę i nie jeść 3-4 dni?
No, bo keto to jest coś takiego, jak zmieniasz paliwo organizmu z węglowodanów na tłuszcze. Czaisz bazę?
No a ty teraz też jesteś na keto?
Tak.
Jarasz fajki i jesteś najebany.
Tak.
To jest ta dieta?
Tak.
Ile masz luk jeden kalorii?
Nie liczę tego. Poważnie ci mówię.
Alkoholu? No. I pewnie nie zauważysz efektów.
W miesiąc schudłem 8 kilo. Bo się założyłem z kumplem. Tak to bym na to nie poszedł.
Mhm.
XD, śmieszne. Śmiejcie się, kurwy jebane.
To bez kitu, no.
Kurwa, nawet ci mogę wysłać. A nie, teraz ci nie wyślę, bo nie mam telefonu przy sobie. Ale nie, założyłem się z kumplem, że w pół roku schudnę 40 kilo.
Ile ci zostało? 42?
Nie, schudłem już 8.
A.
Zostało mi 5 miesięcy, żeby schudnąć 32 kilo.
No to git, powodzenia, stary. Tylko wiesz, że jak będziesz pił, bo z fajkami to nie wiem jak to działa, ale jak będziesz pił, no to alkohol też ma w chuj kalorii.
No w chuj. Ale na keto to nie działa.
Co ty pierdolisz?
Kurwa mać.
Co na keto nie działa? Prosta zasada. Jedzenie ma kalorie, alkohol ma kalorie, wylicz kalorie, wyliczasz sobie deficyt, jak masz deficyt, to chudniesz. Czego ty kurwa nie rozumiesz?
Kurwa, ja nie rozumiem.
Ty myślisz, że jak na keto zjesz 1000 kalorii i wypijesz kurwa 20 browarów, to ty będziesz kurwa chudnął?
Ale ja nie. Jesz kurwa to, co ma tłuszcze. Ja piwa nie piję, bo nie mogę. Na keto piwa pić nie mogę.
Nieważne, whisky też ma kalorie, wino ma kalorie, cały alkohol ma kalorie.
Tak, dokładnie, dokładnie. Ale ma też węglowodany, czyli cukry. Czaisz bazę?
Czaję bazę, tylko
Tak. Nie jesz w ogóle cukrów.
nie kumam twojego myślenia, kurwa.
Kurwa, jak ty jesteś głupi jesteś, chuj. Znaczy nie, nie jesteś głupi, ale mówię ci, kurwa, że nie jesz cukrów ani węglowodanów, bo węglowodany to są co?
Nie wiem, chuj mnie to obchodzi, czy ten... Kalorie się liczą, kurwa, nie jakieś cukry pewnie też coś.
Kurwa, nie liczą się na mojej diecie, nie liczą się kalorie, tylko
To opierdol 10 tysięcy kalorii dziennie.
ale ja tego nie potrzebuję.
Opierdol 10 tysięcy kalorii dziennie na keto. Jak schudniesz, przysięgam ci, że przyniosę w zębach na czworaka ci kurwa milion złotych.
Chłopie.
Jak schudniesz do 70, kurwa, kiedy chcesz. 10 tysięcy kalorii dziennie ci przynoszę na pieska.
Chłopie. Tłumaczę ci, kurwa. Słyszysz mnie?
Szpysz? Słyszę.
No. I czaisz bazę. Masz... Chuj tam, czy masz to 5000 kalorii, nie?
Czy co?
Masz dietę przez 7 dni 5000 kalorii. Opierdalasz codziennie te 5000 kalorii, tylko że nie jesz węglowodanów. Jesz mięso, jesz ryby, jesz jajka.
No tak, no.
No.
Masz ograniczenie.
Do 5000 kalorii, bo wtedy
No, generalnie nie masz, nie masz.
Ale kurwa, przy twojej masie, pewnie przy twoim wzroście, kiedy opierdalasz te 5000, to jak ty pewnie jeszcze nie zrobisz treningu, to pewnie masz deficyt. Jakbyś zrobił trening, byś miał duży deficyt, byś chudł. A jak ty mi mówisz, że jak jeszcze do tego dokładasz alkohol, który też ma w chuj kalorii, to nie ma znaczenia, to ty pierdolisz farmazon.
Kurwa. Tłumaczę ci.
Słucham, ekspercie.
Wejdź sobie na kanał Keto Kocur. Może go nie kojarzysz. Na YouTubie jest taki kanał Keto Kocur.
I co powiedział?
No chłopie, tłumaczę ci.
Ja myślę, że on wliczył alkohol w dietę.
Nie, na chuj z tym alkoholem.
A, czyli miałeś ograniczoną ilość kalorii i on jeszcze wliczył alkohol i mogłeś sobie pić do woli. Mówił tak?
Chodzi... Jeszcze raz powiedz, bo nie zrozumiałem. Nie. Powiedz jeszcze raz.
Czyli on robił dietę, miałeś określoną dietę i mówił, że alkohol nie ma wpływu.
Nie dietę.
Aha, no to na ilość kalorii, że alkohol nie ma znaczenia.
Nie ma wpływu. Powiem ci tak. Dieta keto to jest, no nie śmiej się chuju.
No nie, mnie to bawi, bo ty głupoty gadasz, nie wiem czy wiesz.
No nie wiem, kurwa, czy gadam głupoty, bo na tej diecie
Nie wiem, czy jakiś kurwa trener albo dietetyk ci powie, że alkohol nie ma znaczenia w diecie.
ma znaczenie, oczywiście, że ma znaczenie.
Jakie według ciebie?
Kaloryczne.
O. O, wody się napij w końcu po tej kurwa whisky.
O, widzisz? Woda.
Ty, to jutro minus 2,5 kilo będzie.
Nie, nie będzie. Jak ty kurwa jesteś śmieszny, wiesz?
Trochę tak.
Bo nie wiesz, co jest 5.
To wytłumacz.
Mówię ci, kurwa. Wiesz może...
No mów, słucham cię.
No mówię, dobra. Jak twój organizm nie przyswaja węglowodanów, to później nie ma paliwa.
Jak nie pójdzie na randkę, to skończę w burdelu. Tylko grubość portfela mnie odróżnia od
Słyszysz mnie?
No słucham, no.
memelów.
Ciągle cię wysłucham.
Z czego twój organizm ciągnie paliwo?
Keto Kocur. 5 złotych. Siemano kocury, siemano bambury, z tej strony wasz ulubiony celebryta, Keto
Z czego mój organizm się składa?
Nie, z czego twój organizm ma siłę?
Kocur.
Nie wiem, organizm głównie się składa z wody, a mój organizm ma siłę z tłuszczu.
Kurwa, z czego czerpiesz siłę?
Z tłuszczu.
Nie.
To z czego ma?
No z węglowodanów.
A mój ma z tłuszczu.
Nie, mój ma z tłuszczu, twój ma z węglowodanów. Jeśli do twojego organizmu nie będzie dostarczane węglowodany, to co się stanie?
A w sumie pierdolę głupoty, bo jakby organizm brał siłę z tłuszczu, to byś był najsilniejszym człowiekiem na świecie.
Dokładnie. Jeśli twój organizm czerpie siłę z węglowodanów, czyli z ryżu, z makaronu, kurwa, z ziemniaków i jak mu przestaniesz tego dostarczać, to co zrobi?
Będzie brał z wątroby.
A wątroba co produkuje?
Alkohol.
Ketony, kurwa, debilu.
Co? Co ty pierdolisz?
Wątroba produkuje ketony, które są kurwa, ketony są produkowane z tłuszczów.
Kto ci takich farmazonów napierdolił?
Kurwa, wpisz sobie w internecie, debilu. Kurwa, to będziesz wiedział.
To se wpisz, kurwa.
Kurwa, ja o tym wiem, ja nie muszę wpisywać.
To widać, kurwa, profesjonalista, kurwa, schudł, kurwa, 100 kilo w 3 dni.
Nie, tak, 3 kilo w 3 dni.
Na chuj się prujesz? Liściu.
Kurwa, no chłopie, ja ci wiesz, ja ci nie chcę mówić, ale se zobacz, chłopie.
No dobra, no to też zobacz, ja też ci nie chcę mówić, ale ja studiowałem na AWF-ie.
Żeś cię tam chuja nauczyli.
A ciebie co, Google nauczył?
Nie, ale
Czy Akop Szostak?
jakby nie było dietetyków, to nie było szkoły, kurwa.
Jakby nie było dietetyków, to kurwa by dwa razy więcej takich kul jak ty chodziło. Nie prój się. Człowieku, ja byłem w Big Brotherze.
<laughs>
Wpisz sobie.
Nie. Poważnie?
No to przeliteruję ci w Google mój nick, jaki się obsługiwałem w Big Brotherze.
No.
No to odpal Google. Ja ci przeliteruję.
Czekaj, bo jestem na telefonie włączę.
To wpisz najpierw Big Brother.
Kurwa, wiem, co jest Big Brother. Ale nie, ja nie robię.
No tak, no to ja byłem w ostatnim sezonie, tylko teraz aż to tak nie ten, nie jest tak promowane jak kiedyś.
<coughs> O, i browara walisz. Wiesz, ile ma piwo węglowodanów?
Nie wiem, zaskocz mnie.
15 gram w 100 ml. Zaskoczyłem cię?
Sprawdzę sobie.
Sprawdź sobie.
W 100 ml ma 3,6. Mówiłeś 10.
Kurwa. Może tak być.
Dobra, wpisuj Big Brother
No. Ty, ale czekaj, bo tu jest ja muszę sobie to na telefonie pisać, bo tu jest komputer mojego kumpla. Big Brother.
i pisz P,
Jak?
P, po spacji P,
Ty? Ty?
P jak Patryk, O jak Ola,
No. O.
R jak Rafał,
R.
N jak Niunia,
N.
H jak Hubert,
Kurwa.
no pisz,
No, H.
U jak Ula,
U.
B jak Bartosz.
No i co?
No i wyskoczy ci twoja stara, nara gruby. Tfu. <laughs> Ja.